Marszałek Sejmu znowu pręży muskuły. Tym razem Szymon Hołownia nie chce już wgniatać w ziemię Władimira Putina, ale niemiecką A F D, przed którą zamyka polski Sejm. Tak, to nie żart, choć trochę tak to brzmi. Marszałek Sejmu Szymon Hołownia, komentując wyniki niedzielnych wyborów parlamentarnych w Niemczech, pogratulował zwycięstwa C D U C S U, ale zapowiedział, że polski Sejm jest zamknięty dla niemieckiej A F D, czyli alternatywy dla Niemiec, która zajęła drugie miejsce w wynikach parlamentarnych w Niemczech z wynikiem blisko, blisko dwudziestu jeden procent. To, że Niemcy i niemieccy politycy robią kordon sanitarny wokół A F D, no to już jest norma, do której można się było przyzwyczaić. Ale że marszałek Sejmu w Polsce będzie zamykał polski parlament przed niemiecką A F D, to już jest pewnego rodzaju nowość. No i oczywiście nie mogło zabraknąć szpili pod adresem Konfederacji, która w pewnym stopniu współpracuje z A F D. No cóż, im bliżej wyborów prezydenckich, tym coraz bardziej rozpaczliwe z-, ruchy ze strony marszałka Sejmu Szymona Hołowni, który ma kompromitujące poparcie, bo ostatnie sondaże podają mu mniej więcej pięć do sześciu procent poparcia. A przecież jeszcze nie tak dawno buńczucznie zapowiadał Szymon Hołownia, że walczy o zwycięstwo.